Właśnie przyszła do mnie paczka, dwa nowe czołgi. A jakie, to możecie się przekonać, jak już odpakuję. No to co? Trzeba je odpakować. Znaczy czołgi nie, znaczy czołgi tak, ale jeden będzie składany na razie. Jeden ma być podobno trudny, bo ma różne podobne części od siebie. A nieważne. Przejdźmy po prostu to, co się będzie dało, to nagram. Teraz muszę ustawić tylko kamerę. Dobra, chyba paczkę widać. Widać. No to tak. Pora otworzyć. Ciężko jest, ale damy radę. Albo... Aha. A. Właśnie pierwszy czołg to jest KW-1, a drugi, jak łaskawie wyjdzie, Merkawa. Merkawa, nowy czołg izraelski. I widzę, że ona ma więcej elementów od KW-1, ale i tak zajmę się najpierw KW-1. A czemu? Bo tak. <laughs> Nie no, bo mam mniej elementów. I przerżnąłem KW-1 podczas otwierania paczki. Więc dwa procesy otwierania mamy za sobą. To można jakby się widzieć, jak będzie już dany etap budowy jej. Merkawa to pewnie będzie budowana za... Na pewno nie w piątek. W sobotę też nie. W sobotę, niedzielę też nie. Pewnie będzie we wtorek stawiona. Chyba że zdążę zbudować jeszcze do tygodnia i już po weekendzie bym wam stawił na YouTube'a, choć i tak pewnie mało osób to ogląda. To, co ja robię na tym kanale. Ale to można zobaczyć, kto co tam lubi.